Cześć kochani, tu Agnieszka i witam Was w kolejnym wyprzedażowym Mierzymy na moim kanale. Tym razem jest Reserved. I tak, wiecie już, o co chodzi. Tym razem zrobiłam podobnie jak poprzednie razy, po prostu pojechałam do Reserved, wybrałam rzeczy z wieszaków i zmierzymy je razem. Czyli mamy mierzymy i haul z siaty w jednym. I teraz tak, nie pamiętam, ile mam rzeczy, to się <laughs> przyznam, 4 albo 5. I wybrałam takie oczywiście przecenowe, fajne rzeczy. Jest jeden sweter. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie leżał, bo ma całkiem, całkiem fajny skład. Także co? Zaczynamy. Zaczynamy, ale od razu mówię, że dawajcie znać w komentarzach, co chciałybyście następny zobaczyć, jaki sklep. No i możecie też zostawić kciuka w górę, jeżeli film się będzie Wam podobał. Linki, jeżeli tylko znajdę, będą w opisie. Także mam nadzieję, że już jest wszystko jasne i wyciągamy pierwszą rzecz. To na pierwszy ogień pójdzie właśnie ten sweter, o którym Wam powiedziałam przed chwilą. I ja mam go w rozmiarze M, kosztował 49,99, przeceniony za 179,99. Także dosyć drogi. I to jest taki sweter ze stójką w takim fajnym właśnie turkusowym, trochę morskim kolorze i on jest dłuższy, także ja się zastanawiam, czy nie nosić go tak trochę może sukienkowo, a może nie, nie wiem, zobaczymy po prostu, jak będzie leżał i jaka będzie ta długość. Chociaż kurczę, sukienkowo to tak nie do końca, bo już widzę, że on jest tak z deczka ażurowy, nie jest taki, wiecie, mocno zbity. Zobaczymy zaraz. I teraz tak, powiem Wam ten skład, bo go nie pamiętam tak z głowy, ale mamy tutaj moher i mamy tutaj wełnę i nie jest źle. 35% to jest poliamid, 33% to jest akryl. No, to są składniki, no wolałabym, żeby ich nie było, no ale dobra. I 16 wełna i 16 moher. Także ten sweter jest taki w dotyku troszeczkę gryzący. Ciekawa jestem, jaki będzie na ciele. Założę go specjalnie bez żadnej podkoszulki, żeby właśnie to zobaczyć. I co już zauważyłam w sklepie, jak pani mi go pakowała, to że tak się trochę zelektryzował. No za dużo tutaj jest tych sztucznych składników, ale są też te naturalne i jak na sieciówkę, to nawet tych naturalnych jest dużo wełny i moheru, bo zwykle jak tak przeglądałam, wiecie, chodziłam po sklepach jeszcze zanim były przeceny, na te kolekcje zimowe patrzyłam, to tam zwykle było po prostu 5-10% wełny. No, także moim zdaniem to jest ok i ta cena 49,99 jest ok jak na ten skład. Tak mi się wydaje. Dajcie znać, co sądzicie. A teraz dobra, nie przedłużając, zakładamy. <laughs> Zakładamy i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Stoję tak, bo ustawialiśmy kamerę i nie chcę się <laughs> widzieć, jak wyglądam. Dopiero chcę zobaczyć przy Was. Ok. Co sądzicie? Nie wiem, co <laughs> powiedzieć. No nie tak sobie to wyobrażałam, szczerze mówiąc. Jest takie bardzo Zwyczajny, po prostu powiedziałabym. Ta długość tego swetra też jest taka trochę, wydaje mi się, ni w kij, ni w oko, bo mógłby być trochę krótszy, żeby być bardziej taki swetrowy, albo trochę dłuższy, albo jakiś taki, no inny. Wydaje mi się, że trochę inny. Pokażę się Wam jeszcze z różnych stron, z tyłu, z przodu, z boku i w ogóle, nie wiem, do góry nogami jeszcze. I to, co zauważyłam, jak założyłam, nie patrząc, ale jeden wniosek mam, on gryzie. Dlatego dla mnie to jest sweter tego typu, który założyłabym na przykład do bluzki z długim rękawem, takiej, wiecie, zabudowanej, bo ja nie lubię, <laughs> jak mnie coś gryzie, jak mnie łaskocze i tak dalej, także może wizualnie jest ciekawy, no bo w sumie nie jest zły, jest okej, ale gryzie mnie, swędzi mnie i drapie mnie i w ogóle, ale kolor ma śliczny, to mu trzeba przyznać. Nie wiem, może jeszcze skoczę do Reserved i zobaczę, czy na przykład jest w jakimś innym fasonie w tym kolorze, bo tak mi się coś kojarzy, że jak dzisiaj przeglądałam rzeczy, to widziałam właśnie taką całą, że tak powiem, skalę takich turkusów. Może znajdę coś takiego, co będzie mi bardziej pasować. Jeżeli chodzi o rękawy, no to widzicie, jak wyglądają. Widzicie, jak wyglądają. Są luźniejsze, można je podwinąć. Generalnie wydaje mi się... Super. Generalnie wydaje mi się też, że chyba jest trochę na mnie za duży, prawda? Nie wiem. Dobra, dawajcie znać, co sądzicie, czy Wam się podoba i przechodzimy do kolejnej rzeczy. Druga rzecz to jest coś, co jest dziwne, ale to, jeżeli tylko będzie pasować, to jest takie bardzo agnieszkowe i ja to sobie zostawię. Możecie się łapać za głowę, możecie się śmiać, ale naprawdę to mi się spodobało. Jak mnie oglądacie od dłużej niż rok, powiedzmy, to wiecie, jakie ja rzeczy lubię. Ja lubię takie rzeczy może nietuzinkowe, nazwijmy to tak. Lubię też basiki, ale lubię też takie odjechane rzeczy, no kurczę. I teraz mam tutaj bluzkę w rozmiarze M za 29,99, sorki. <clears throat> I to jest taka tęczowa bluzka, taki tęczowy półgolf właściwie, ale to jest jak getry. To jest sztuczny materiał, to jest taka lajkra, tak mi się to kojarzy. I już zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy ciekawego. 95% to jest poliester i 5% to jest elastan. Kurczę, dla mnie to jest niesamowite. Wiecie, ja tyle tych rzeczy zmacałam już w życiu, tyle ich dotykam i naprawdę to jest jak getry. A sukienka, którą Wam ostatnio pokazywałam, taka różowa, w chińskim z kolei mierzymy, miała z tego co pamiętam ten sam skład i była zupełnie inna w dotyku, taka milusia, mięciusia. Nie wiem, czy różowa, czy niebieska to była wtedy. Któraś miała taki sam skład. I tak jakby zupełnie co innego w dotyku, także why? How? Dobra, nie wiem, co sądzicie? Mam nadzieję, że udało mi się znaleźć zdjęcie tego czegoś, ale naprawdę, jeżeli tylko to będzie na mnie dobrze leżeć, to ja to zostawię, bo po prostu taka kolorystyka mi się strasznie podoba. Zmierzmy.
Muszę się zastanowić. Znaczy tak, z tym nie ma problemu, bo widziałam, że są mniejsze rozmiary, tak? Bo ja tu wzięłam M-kę, dobrze pamiętam? Tak, ja mam M-kę, czyli powinnam chyba wziąć S-kę. To znaczy tak, może być tak jak jest, gdzie te rękawki są troszkę, widzicie, takie luźniejsze i tutaj też jest troszkę luźniejsze. Nie wygląda to, wydaje mi się, tragicznie, jak się tak trochę marszczy, czy tam wiecie, no coś tutaj się dzieje, prawda? Oprócz tego, że jest kolor. Ale wydaje mi się, że fajniej ta bluzka by wyglądała, jakby była jednak trochę bardziej przylegająca. Ja też nie planuję nosić jej, wiecie, tak o, w ten sposób, no bo nie, tylko raczej właśnie w spodnie. Mogłam tak od razu pokazać, ale chciałam Wam też pokazać długość. Raczej, wiecie, no chałupniczo, tak na szybko, coś w tym stylu, nazwijmy to. Także pokażę się Wam jeszcze z różnych stron, jak to wygląda. No ja lubię takie rzeczy, lubię taką kolorystykę, lubię takie wzory, takie wiecie, takie tęczowe, kucykowe i te jednorożce i tym podobne sprawy, syrenki. Także to mi się podoba, ale myślę, że wymienię sobie po prostu na mniejszy rozmiar. Kurczę, myślałam, że tak jakby tutaj się trochę więcej też dzieje kolorystycznie. Podoba mi się to. Ale tak chciałabym, żeby jeszcze tutaj się <laughs> trochę podziało, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Dobra, dawajcie znać, czy Wam się podoba, czy zgadzacie się ze mną, że to jest spoko i żeby sobie po prostu wymienić na mniejszy rozmiar, czy według Was jest fe. Następna rzecz to jest babciu odlot. To są metaliczne, srebrne spodnie. I wzięłam tutaj rozmiar 38. Były i 36, i 38 i szczerze mówiąc, gdybym zmierzyła, to na pewno wybrałabym dobry rozmiar dla mnie. No ale założenie jest takie, żebym po prostu tego nie mierzyła, żebyśmy mogły sobie wspólnie pooglądać, co tutaj się dzieje. Więc stwierdziłam, że wezmę 38, bo wydaje mi się, że będą lepsze na mnie w pasie. I one są takie z tyłu, popatrzcie na te kieszenie. Mam nadzieję też, że mi się udało zdjęcie zdobyć, a z przodu są właśnie z takim szwem przez środek. Mam takie dżinsy z takim szwem i strasznie to lubię, przyznam. I teraz tak, zobaczmy na skład, ale tutaj <laughs> też będzie pewnie niezbyt naturalnie. 100% poliuretan. Szczerze to nawet bym tego składu nie musiała sprawdzać, ale wiecie, tak, no, poliuretan. Co mamy w środku? O, bo to jest też ciekawe i dosyć ważne. Czyli to są spodnie w sumie takie, no nieoddychające, jakby nie było. Już takie mam ostatnie, takie właśnie winylowe, czarne, fajne. I one nie są może jakieś tragiczne, jak się w nich chodzi, bo są spoczko całe. No ale wiadomo, że zawsze lepiej takie oddychające rzeczy. W środku, popatrzcie, jest taki jakby sztuczny zamszyk, więc to nie jest tak, że ciało się styka z taką gumą. Pozostaje zobaczyć, jak one wyglądają na mnie, także mierzymy. No, to tak wyglądają z botkami te spodnie.
Nie wiem, jak wyglądają z tyłu. Z tyłu? O! No z tyłu też popatrzcie, tutaj to wszystko. Znaczy tak, one się mogłyby marszczyć, ale tutaj jest taki worek mi wisi. I za bardzo się marszczą, zdecydowanie. Nie no, ten przód jest niedopuszczalny. Kurczę, gdyby on był jeszcze luźny w całości, a nie luźny tu, a szew nie do końca luźny, to by było okej, ale tak to są takie za duże, no po prostu są za duże i wydaje mi się, że mogę zobaczyć ewentualnie 36, czy będą jakoś pasować na mnie lepiej, ale wydaje mi się, że ten fason jest nie do końca po prostu taki, nie taki jak powinien być, żeby był wygodny dla każdej kobiety, może nazwijmy to w ten sposób. Pokażę Wam jeszcze górę, o. Ti, di, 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 mam pieluszkę. <laughs> Tak to wygląda trochę, nie? Jakbym tu miała jakąś pieluchę. I one są tutaj, jak widzicie, zapinane jeszcze na zamek. W ogóle na początku zaczęłam je zakładać i tak, Jezus, nie wejdą na mnie, nie wejdą na mnie. Patrzę, a tam jest zamek, czyli cała ja. Patrzcie jeszcze, tak, tak, tak. Sama koncepcja spodni bardzo mi się podoba, ale na lot w kosmos myślę, że bardziej niż na ulicę. Nie, no nie, głupi żart. Podobają mi się te spodnie, znaczy podoba mi się idea tych spodni, ale nie podoba mi się ten konkretny model, to wydanie tutaj, <laughs> które widzicie. Okej, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Już jesteśmy prawie przy końcówce i teraz jeszcze jeden sweter. I tutaj, kurczę, nie pamiętam, czy popatrzyłam na skład, w każdym razie go nie pamiętam. I musimy go sprawdzić, sprawdzić, sprawdzić. Tutaj mamy tak, 90% to jest akryl, ha, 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 5% to jest poliamid i 5% to jest elastan. Także no, jakbym miała wybierać tak jakby między jednym a drugim swetrem, to zdecydowanie wolałabym wybrać tamten. Zobaczymy, jak ten będzie leżał, bo może będzie na przykład rewelacyjny dla mnie i się okaże, że jest ok. Tutaj mam z kolei rozmiar S i ten sweter był przeceniony ze 159,99. No ludzie, 160 zł za taki sztuczny sweter. Na 49,99. To już jest dla mnie bardziej zrozumiała cena. Naprawdę mam ból 4 liter, jak czasami widzę w tych sieciówkach różnych, bo tak jakby nie mam tutaj do tej konkretnej nic. W różnych sieciówkach takie składy za takie ceny. Nie lubię tego po prostu, nie lubię tego, bo... No bo nie lubię po prostu, no może tak. I tutaj fason jest dosyć podobny, też jest z taką stójką, nie wiem, czy to będzie stójka, czy półgolf, zaraz zobaczymy. I to też jest taki szerszy, luźniejszy, przeskalowany sweter w fajnym pastelowo-zielonym takim kolorze. Ja bardzo lubię zielony kolor, więc może będzie ok, ale szczerze to jeszcze nie zmierzyłam tych rzeczy, wy już widzicie, widziałyście jak ja mierzyłam, ale bardziej jak na razie naprawdę przekonuje mnie tamten właśnie ze względu na skład. Dobra, zobaczmy jak to wygląda. To wygląda dziwnie.
To wygląda dziwnie, kurczę, ale kolor mi się podoba. Kolor mi się bardzo podoba, ale nie podoba mi się, jak ten sweter na mnie wygląda. Od razu mówię. Patrzę w lustro i widzę, że mi się nie podoba. No popatrzcie, jak to wygląda. Jakbym miała steatopygię, jak po prostu jakiś Wenus prehistoryczne. Tak, tak i nagle psz, takie ten. I to, żeby to jeszcze były biodra, to by było jeszcze spoko, ale... Widzicie to? Nie, no nie, no kurczę. A w tym swetrze też pokładałam nadzieję. Co prawda tamten podobał mi się bardziej, ale ten tak jakoś bardziej kolorystycznie do mnie przemawiał. Mimo że tamten też mi się kolorystycznie podobał, ale wiecie, zielony, nie? I nie podoba mi się bardzo to wykończenie tutaj u góry. Nie wiem, dla mnie nie wygląda dobrze. Jest takie jakieś takie masywne, dodaje takiej masywności, ciężkości tutaj przy szyi. No i to dla mnie dyskwalifikuje totalnie ten sweter, bo nie wyobrażam sobie chodzić z czymś takim, takimi bułami tutaj dwoma odstającymi, wiecie, swetrowymi. Kurczę, szkoda. Bardzo szkoda. Pokażę się Wam jeszcze z różnych stron, jak to wygląda. Co jest z tymi swetrami? A tyle fajnych swetrów było właśnie w Reserved. Tak jakby tam było mnóstwo tych swetrów i dużo mi się podobało, ale te tak jakby najbardziej i klapa. I na koniec spódnica. Pokazywałam Wam ostatnio w Stradivariusowym mierzymy zieloną spódnicę. Nie wiem, czy pamiętacie, czy oglądałyście, jak nie, to tutaj się film pojawi. I wiecie, co jest najciekawsze? Podobała się Wam ta spódnica. Ja byłam tak średnio, ale myślałam, żeby ją zostawić, po czym sobie uświadomiłam, że ja taką spódnicę mam. Tylko w trochę jaśniejszym kolorze i nie jest midi, tylko jest maxi. I po prostu tą spódnicę oddałam, bo stwierdziłam, że no kurde, nie chcę drugiej takiej praktycznie samej. Ale właśnie, będąc w Reserved, znalazłam ostatnią sztukę chyba, bo wisiała jako jedyna w tym kolorze, spódnicę w bardzo podobnym stylu, ale ona jest taka szafirowa i z lekko takim, może nie metalicznym, no tak, z jakimś takim metalicznym błyskiem. Słuchajcie, nie wiem, czy tak macie, to jest może bardzo dziwne, ale ja jak zobaczę taki kolor, który ma w sobie pewne takie nasycenie, takie, nie wiem nawet jak to nazwać, to mi ślina przychodzi do ust, nie wiem czemu, ale jak kolor ma w sobie coś takiego głębokiego, bardzo mocnego, to tak mam po prostu. Trochę o ShoeLove dziwnego, dziwne opowieści ShoeLove. No i w każdym razie wybrałam taką spódnicę, znalazłam i bardzo się ucieszyłam, bo była w moim akurat rozmiarze 38, więc zakładam, że to jest mój rozmiar, bo ja mam raz 36, raz 38, zależy. I ona była przeceniona na 29,99, więc 30 zł. Zobaczymy, jeżeli będzie dobrze na mnie wyglądała, jeżeli, że tak powiem, sobie ogarnę, jakby ją tutaj fajnie zostawiać, to ją zostawię. No to zmierzmy. I co sądzicie? <laughs> Pokazuję kolejną spódnicę plisowaną i pytam o to samą, to znaczy w sensie jak w Stradivariusie. I co sądzicie? <laughs> Jakby te spódnice były jakieś takie wielce się różniące. Ale podoba mi się nawet ta spódnica, kolor jest niesamowity. Nie wiem, czy kamera to odda, ale to jest tak Taki głęboki, nasycony kolor, niesamowity jest po prostu. Ja założyłam go roboczo, założyłam ten kolor roboczo do czarnego. W sensie założyłam tą spódnicę roboczo do czarnego swetra, ale tak, pisałyście mi nieraz, że obcasiki, żebym założyła jakąś ciasną bluzeczkę do takiej spódnicy, to będzie wyglądać super. Powiedzmy, że na niektórych osobach na pewno to będzie wyglądać super, ale to jest totalnie nie mój styl, także ja obcisła spódnica, Boże, obcisła bluzeczka, taka spódnica i obcasiki, musiałaby być jakaś wielka okazja, nie wiem, żebym się tak ubrała, bo po prostu no, nie chodzę w ten sposób, może tak. Pewnie też trochę tutaj kontrastuje, wiecie, znikają mi nogi, w sensie ciemna spódnica, czarne buty, a nogi białe jak ściana <laughs> za mną praktycznie. Także jest taki minus, ale generalnie to jest rzecz, która moim zdaniem jedyna z dzisiejszego mierzymy mnie tak satysfakcjonuje w 99%, może nie w 100, ale w 99%. Ja, że tak powiem, ciężko mi się zadowolić, może tak. Także tak, ta spódnica, myślę, zostaje ze mną. Myślę, że tutaj jestem na tak, nie mogę się napatrzyć na ten kolor. Gracjan, jak mu pokazałam, to też od razu zwrócił uwagę. To jest tak niesamowity kolor. Naprawdę, chciałabym, żebyście to na żywca zobaczyli. Idźcie sobie do Reserved, jak Wam się na przykład podoba i jesteście ciekawe i poszukajcie, bo kolor jest po prostu genialny. Okej, i to by było na tyle. Dawajcie znać, co się Wam dzisiaj podobało, co się Wam nie podobało, co oddać, co ewentualnie zostawić, ale wydaje mi się, mam takie przeczucie, że jednak zgodzicie się w większości tych ubrań ze mną. A może nie? Dawajcie znać. Jeżeli się Wam podobało, to zostawiajcie kciuka w górę, no i subujcie kanał, jeśli tego nie robicie i widzimy się następnym razem. Pa!